Na początek suchar prosto ze starożytnego Rzymu. Człowiek z miasta Kime pływał sobie, gdy nagle zaczął padać deszcz. Zanurkował więc, by czasem go nie zmoczyło. Kiedy ludzie odpalają Bannerlorda, marzą o epickich bitwach, o byciu królem, stworzeniu dynastii, czy po prostu o jeżdżeniu z miasta do miasta w celu sprzedaży zakupionych wcześniej przez siebie produktów za wyższą cenę. A kiedy ja odpalam Bannerlorda, marzę o modach. Witam wasza miłość w kolejnym odcinku Marzę o Modach. Jeśli chcecie otrzymać ode mnie odcinek ekstra, macie siedem dni na wbicie sześćdziesięciu łapek w górę. Tymczasem zapraszam do dzisiejszej listy modów. Mnie osobiście niezwykle drażniło to, że chcąc przekonać dany klan do zmiany strony, musiałem przekopywać się przez wielu lordów, nie wiedząc, który to dokładnie jest liderem ów klanu. Oczywiście można sprawdzić to w encyklopedii, lecz podróżując po Calradia, widząc jakiegoś bohatera, podchodziłem do niego licząc, że przeciągnę go na swoją stronę. Tymczasem okazywało się, iż to nie jemu dane było zarządzać klanem. Mod Clan Leader Marker oznacza drużyny zarządzane przez lidera klanu literą L, koło liczby jednostek w ów drużynie przebywających. Kolejnym problemem Bannerlorda jest brak możliwości rekrutowania więźniów piątego i szóstego tiru. Co więcej, dostrzec można niesprawiedliwą nierówność wobec lordów N P C, którzy odczuwają niemożność w stosunku do rekrutowania swoich więźniów. Mod YANS odbiera graczom tę wyjątkowość i od teraz również inni bohaterowie mogą rekrutować więźniów. Rekrutowalnymi stają się także pojmańcy piątego i szóstego tiru. Modyfikacja ta dotyczy rekrutowania więźniów tak, aby wyrównać szanse między graczem a N P C, a jednocześnie zmienia balans tychże rekrutacji. Mod YANS wymaga do działania Gantrylib, który sam w sobie z perspektywy gracza nic jednak nie robi. To surowiec moderski. Obecny stan rzeczy w Bannerlordzie można określić jednym słowem – braki. Tak też tym razem modyfikacja Character Colors Overhaul, która dodaje więcej kolorów włosów i oczu. Możemy wybrać jedną z kilku wersji moda, na przykład taką, która dodaje tylko oczy, taką, która dodaje tylko włosy, paczkę połączoną, a także wersję kompatybilną z D C C. Kolejna modyfikacja wprowadza sporo zmian. Ja wymienię te moim zdaniem najważniejsze, a autor moda ma zamiar go rozbudowywać. Mod Herritage. Herite-, he, Mod Herritage, to chyba francuska nazwa jakaś. Mod Herritage po pierwsze sprawia, że możemy zmienić lidera naszego klanu na innego członka rodziny. U mnie ta funkcja nie działała poprawnie, ale jest to wina kompatybilności z innymi modami i nie mam pojęcia, który to mod spowodował te komplikacje. Natomiast na czystej grze ta funkcja działa jak należy. Od teraz będziemy też mogli podczas dialogu poprosić członka klanu o dostęp do jego ekwipunku czy okna postaci. Modyfikacja wprowadza też znaczne zmiany w zdobywaniu punktów umiejętności i rozdysponowywaniu ich zarówno wśród dorosłych N P C, jak i wśród dzieci. Jeśli chodzi o dzieci, to też mamy tutaj ciekawą zawartość, bowiem jeśli mod wykryje, że twarz dziecka jest po prostu skopiowaną twarzą jednego z rodziców, to następuje randomizacja twarzy, charakteryzująca się losowaniem pomiędzy cechami ojca a matki. Od teraz jest też naprawiona funkcja mariażu politycznego, więc będziesz mógł wydawać swoje dzieci za mąż. To znaczy córki możesz wydawać za mąż, a synów możesz... Hmm, wydawać za żonąż? Nie, to głupie. Tylko córki można wydawać, bo najwyraźniej są przedmiotami.
Parlament Europejski będzie musiał stanowczo bronić praw człowieka i praw kobiet, bronić praw człowieka i praw kobiet, praw człowieka i praw kobiet.
A synów można zmusić do za żonąż pójścia. Twórcy modyfikacji od razu podkreślili też, iż jest ona od razu przystosowana pod tłumaczenia językowe. Modder także wypuścił wersję beta rozszerzenia do modyfikacji, która nosi miano The Lovers Framework. Chociaż, jak podkreśla sam autor, nie wie czemu nazwał to frameworkiem. Rozszerzenie to w tym odcinku pominę, gdyż jest we wczesnej fazie, a całkiem możliwe, że w przyszłości zostanie zaimplementowane w głównym modzie. Rozszerzenie to pozwala lordom mieć kochanków, wprowadza także coś w rodzaju rzekomego ojca, a lordowie w przyszłości będą mogli adoptować swoich bękartów. A skoro o ślubach mowa, to od teraz będziesz mieć możliwość poślubienia przywódców frakcji zarówno tych większych, jak i pomniejszych, ważnych mieszkańców miast, a także kompanów. A to za sprawą modyfikacji Marry Anyone. Miło tak czasem wynająć klan najemników, by ci walczyli w twoim imieniu, nieprawdaż? Od teraz klanów najemniczych będzie więcej, a to za sprawą modyfikacji More Mercenary Clans, która dodaje ich aż sześć w dodatku siedmiotirowych. A skoro jesteśmy przy najmowaniu, to może pamiętacie, jak w Warbandzie możliwym było najmowanie różnych żołnierzy w tawernach? Minor Clan Troop Recruitment wprowadza do gry możliwość wynajęcia za odpowiednią opłatą wojaków z pomniejszych klanów. To do tej pory było tylko możliwe poprzez rekrutowanie, gdy ci zostali więźniami.
To wspaniałe, że w Bannerlordzie istnieje system dynastii. Problem jest jednak w tym, że no... Mm, kto tak naprawdę z tego skorzysta, skoro Vanilla trzeba czekać wieki, aż główny bohater stanie się tak stary, aby opuścić ten wymiar raz na zawsze. Life is Short to modyfikacja, która znacznie przyspiesza starzenie się wszystkich N P C w grze. A na koniec, modyfikacja, która daje ci możliwość eliminowania twoich politycznych wrogów poprzez asasynację. Z tego co czytałem, autor moda ma dać nam w przyszłości możliwość wydawania rozkazów kompanowi, aby to on wykonał wyrok na danym lordzie. Dziękuję waszmość za obecność, zapraszam do subskrybowania, komentowania i łapkowania, a jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zajrzyj do playlisty Marzę o modach, a także zapraszam do przejrzenia innych zawartości kanału. Tyle ode mnie, życzę wam dobrej doby.